Siedzi pany. Patrz, ta wita. Jeszcze półośkę ino. Alternatorek siedzi. Zaraz zakręcę. Stabilizator. Gdzie on tu? Gdzieś się dynda, tu jest. I jedziemy po zarówkę. Ogarnięte będzie. Słuchaj ta, ej, dowiedziałem się dzisiaj, <laughs> że jestem próżniok. Wita o tym? Ja pierdzielę, już du dupę zawis, zawiść ścisko ludziom, nie? No a wita, kto to mówił, ci to się ze mnie śmiali. W okrągłym stole siedzieli, jak zaczynałem, oglądali moje filmy i się śmiali ze mnie. Wszystko rodzina, nie? <laughs> Ścisko i ścisko ich pomału. Ściśnie ich dopiero wita kiedy? Sklep ruszy. Za jakiś tydzień już będzie. Dzisiaj mam prezentację, podejrzewam, że jakoś ogarnę. Znaczy się nie jo, nie? Pani Monika, nie? <laughs> Menadżerka. Fajna kobieta, wszystko ogarnuje, żreta, chleb, te, to chleb, <laughs> sklep już stoi. Dzisiaj będą produkty. Ściśnie ich wtedy, nie? Niech ich pościsko. Jeszcze jak pokażę, specjalnie wam pokażę obrót sklepu. Jaki robi obrót. Wtedy ich ściśnie. A jeszcze, jeszcze bardziej ich ściśnie, bo będziemy wprowadzać tę markę Wesoła Budowlanka wszędzie do sklepów, nie? Kielce, Kraków, Radom, Poznań, Warszawa, wszędzie w sklepach takich fajnych będziemy chcieli to wprowadzić. Nasze ubrania, żebyś to nie musieli, no, no znaczy się na stronie będą, ale czasami idzie ta na galerię i byś ta se kupiły, nie? Aha, to będzie dopiero rozpir... całą Polskę, nie? Majster jak się za coś bierze, to porządnie. A zobacz, ta zwykły chłopak, nie? Siedzę w garażu, robię busika za parę groszy, złoma, bo złoma, ale to też ma swój cel. W pewnym celu takie auto kupiłem. Nie kupiłem auta za piętnaście dwadzieścia tysięcy, żeby mnie przyjechali okraść, nie? <laughs> Bo mu się powodzi. Majster ma swój plan. I jak ma ta plan, to się nie przejmuj ta nikim. Niech ich ścisko, niech ich tak ściśnie, żeby im dupy popękały. <laughs> Dla was dużo zdrówka, bo za mną jesteś ta od początku. Najlepszego dla wszystkich. Pamiętaj, jak mota plan i chce ta coś osiągnąć, to idź ta przed siebie. Hej, zaraz idziemy busikiem po zerówki. Otrzała pane, nic nie świeci, widzicie? Kontrolka ino od A B S-u, ale tam czujnik, a tu A B S mi nie jest potrzebny. A B S to ja mam w rękach. Trochę ciemno. Jadę po zerówki. Dobrego wieczoru. Hej.